W ciągu najbliższych kilku minut dowiesz się, dlaczego Matka Boża z Jasnej Góry miała tylu wrogów dawniej, a nawet nie brakuje ich dzisiaj. Czy tęcza w nimbie obrazu jest właściwa? Jakie są motywacje, przyczyny i konsekwencje nienawiści do obrazu, opowiadają Grzegorz Górny oraz Janusz Rosikoń. Tak, z drugiej strony historii, a i współcześnie, mamy też wrogów Maryi, jak to panowie w książce Królowa trafnie określili. Z jednej strony mamy wydarzenie rabunkowe, kiedy pojawiają się, kiedy pojawiają się na twarzy Matki Bożej te słynne blizny. Z drugiej strony i współcześnie mamy pewną, pewną profanację. Do pana Grzegorza mam pytanie właśnie, czy jest to pewnego rodzaju podobieństwo, prawda? Ten napad, słynny napad na Jasną Górę i dzisiejsze zachowania pewnych środowisk, które zamieniają nimb w no, tę tęczową flagę.
Rzeczywiście na przestrzeni tych sześciuset lat ujawniło się wielu wrogów tego obrazu. Z jednej strony ataki na ikonę miały charakter rabunkowy, a z drugiej strony nosiły znamiona bluźnierstwa czy, czy profanacji. Więc te dzisiejsze ataki, które my obserwujemy, raczej należy zaliczyć do tej drugiej kategorii, że chodzi w nich o obrażanie uczuć osób wierzących, o pewne uderzenie w, w ikonę, która z jednej strony ma znaczenie religijne, duchowe, a z drugiej strony jest też pewnym symbolem narodowym. Więc można powiedzieć, że mamy tutaj takie skumulowanie dwóch różnych ataków. Jednego o charakterze religijnym, a drugiego o charakterze narodowym. I tutaj chodzi o to, tak jak mi się wydaje, żeby zaatakować to, co stanowi sam rdzeń, samą tożsamość, centrum tożsamości narodu polskiego, czyli tą chrześcijańską wiarę, a zwłaszcza katolicyzm z jego maryjnością, czyli oddaniem się Maryi jako Królowej Polski.
W takim razie teraz chciałem pana Janusza zapytać, bo po tym akcie ataku na, na Jasną Górę z piętnastego wieku na twarzy Maryi pozostały blizny, które ozdabiają w pewien sposób ten wizerunek do dziś. Czy te blizny, tak z punktu widzenia właśnie artysty, fotografa, który, który zawodowo zajmuje się obrazem, one nadają pewnego charakteru ikonie? Jak pan, powiedzmy, na to patrzy?
Tak, bardzo się cieszę, że konserwatorzy, którzy kilkakrotnie ten obraz przecież konserwowali, postanowili pozostawić te, te blizny. To jest znak szczególny, to jest też takie jakby wołanie do nas: trwajcie przy Maryi, brońcie jej, bo cóż, no, w tym ataku starym, średniowiecznym chodziło głównie o pieniądze, bo spodziewali się zdobycia skarbów. Natomiast w tych dzisiejszych atakach chodzi o zbezczeszczenie symbolu, wizerunku, o taką jakąś wściekłość ludzi, którzy nie chcą zrozumieć roli Maryi w naszej cywilizacji, czy może są nawet wściekli, że rola Maryi, Matki Bożej w cywilizacji europejskiej jest bardzo wielka i nie da się jej wymazać. Stąd może to powoduje taką wściekłość tych środowisk, a przy tym no, Kościół katolicki stoi na stanowisku takim samym od dwóch tysięcy lat, więc myślę, ta, jak oni nazywają, nietolerancja powoduje, powoduje złość. No a złość trzeba w jakiś sposób wyrazić. Ale też proszę zauważyć, że jak komuniści walczyli z Matką Bożą, do, do tego, że przecież doszło do tego słynnego, e, słynnej pielgrzymki ram obrazu, no to jednak dla narodu to był jeszcze większy sygnał e, oporu przeciw e, komunizmowi. Także trwajmy przy Maryi, a ataków chyba aż tak bardzo nie trzeba się obawiać. Oczywiście w tej chwili wizerunek chroni szyba pancerna. No jak pamiętamy, ktoś tam rzucił,
Jakieś nieczystości, tak, tak, tak.
ale, ale to też Pamiętajmy, że zawsze znajdą się ludzie, którzy są troszkę może niezrównoważeni psychicznie, bo żeby taki czyn popełnić, to nie wyobrażam sobie, żeby ktoś przy pełni zdrowych zmysłach, nie chcę nikogo obrażać, ale dopuścił się, zdecydował się na, na taki czyn. Ale wracając do blizn, blizny są niezwykle ważne. One są jakby pewnego rodzaju podpisem pod tym obrazem. Zresztą te blizny, które niektórzy mówią, są tylko namalowane, no nie, tam na desce są też ślady.
No tak, z drugiej strony też słynna jest historia, gdy te blizny się pojawiły, była próba ich początkowo zamalowana, zamalowania, a okazało się, że farba nie została przyjęta przez, przez obraz. To też jest pewnego rodzaju piękna symbolika, tak mi się wydaje przynajmniej, która pokazuje, żeby, że te blizny mają nam dzisiaj też przypominać o, o niełatwym, o niełatwym losie i, i Jasnej Góry, Kościoła i, i Rzeczpospolitej. Ja jeszcze tylko chciałem się odnieść do, do współczesności, bo to, co pan Janusz powiedział o tej osobie, która rzuciła nieczystościami w obraz, faktycznie okazało się, że jest to osoba no, w pewien sposób upośledzona umysłowo. Natomiast te dzisiejsze ruchy środowisk, nie wiem, czy lewicowych, liberalnych, jakichś tam młodzieżowych, feministycznych, mają aprobatę sądu, ponieważ okazało się, że, że, że tęcza nie obraża, jak to się publicystycznie przyjęło i, i e, oskarżenie o znieważenie uczuć religijnych zostało, zostało oddalone, co z mojej perspektywy jest nieco, nieco przykre, bo jednak, tak jak panowie powiedzieli, Matka Boża to jest pewien symbol i jednocześnie, jednocześnie królowa, królowa Polski. I tak, jak jesteśmy przy współczesności, panie Grzegorzu, jaką rolę dzisiaj ma do odegrania ikona Matki Bożej? Jaką rolę do, do odegrania w dzisiejszych czasach ma Jasna Góra? Pana zdaniem. Czy Jasna Góra w dwudziestym pierwszym wieku ma jeszcze znaczenie dla Polaków? Jak dziś wygląda kult Matki Bożej? W następnej części na te pytania odpowiedzą Grzegorz Górny i Janusz Rosikoń.